Bądź razem ze mną, kiedy idę na szczyt.
Witamy na drugiej części konferencji po meczu Dziki Warszawa Trefl Sopot. Z nami jest trener Krzysztof Szablowski oraz zawodnik Isaiah Crawley. Zacznijmy od trenera. Trenerze, poprosimy o opinię po dzisiejszym spotkaniu.
<clears throat> Dobry wieczór Państwu. Bardzo trudne spotkanie z drużyną, która jest naprawdę jedną z najlepszych drużyn w tej lidze i drużyną, która jest jedną z najbardziej też fizycznych drużyn w tej lidze, przez co no, mieliśmy momentami spore problemy. Gratulacje oczywiście dla drużyny Trefla, <clears throat> przepraszam, dla trenera Tabaka. Wykorzystywali swoje przewagi, grali mądrze, grali też bardzo agresywnie w obronie, tak jak grają, tak jaki mają styl, na co byliśmy w sumie przygotowani i nie zawsze odpowiadaliśmy tak jak trzeba, ale byliśmy przygotowani. Mojej drużynie też gratuluję, mimo błędów, które robiliśmy i będziemy jeszcze pewnie robić, to mieliśmy bardzo dobre momenty, graliśmy do końca o zwycięstwo i idziemy dalej. Patrzymy już na kolejny mecz. Wyciągniemy oczywiście wnioski z tego, aby cały czas się poprawiać, cały czas iść do przodu. Ten mecz już jest za nami i myślimy o kolejnym. Dziękuję.
Czy są pytania z sali do trenera Krzysztofa Szablowskiego?
Olga Przybyłowicz, czy ta końcówka w wykonaniu pana zawodników miała tak wyglądać, czy pan im rozrysował akcje jednak trzypunktowe, czy mieli właśnie wchodzić pod kosz i szukać szybkich punktów i ewentualnie faulu?
Powiem tak, znaczy ja nie chcę też do końca zdradzać, co tam chcieliśmy, natomiast jedna z akcji faktycznie miała być do rzutu z dystansu, już nie będę mówił konkretnie która. Myślę, że też nie będę mówił, który zawodnik zobaczył, że może jednak ścinać pod kosz i wybrał taką opcję. To był też taki moment, kiedy jakby nie chciałem forsować rzutu z dystansu, ale to był jeszcze, to nie była ostatnia akcja, to była jeszcze akcja, gdzie było trochę czasu, a mimo wszystko postanowiliśmy zaryzykować. W zasadzie były nawet przygotowane dwie opcje trzypunktowe, a bardzo mocno ścięliśmy pod kosz, co jak widać nie przyniosło też i w tamtej akcji nie przyniosło efektu. Nie wszystko wyszło tak, jak chcieliśmy oczywiście w tej końcówce, ale niektóre rzeczy nam wychodziły tak jak sobie planowaliśmy, niektóre popełnialiśmy błędy, tak to jest w tej grze i tak to jest w koszykówce, że no trzeba reagować też na sytuację na bieżąco, aczkolwiek Dążymy do tego, żeby wszyscy realizowali założenia, jak to się mówi, byli na tej samej stronie, żeby nie było zbyt dużo bałaganu. Jest z tym coraz lepiej, myślę. Sezon jeszcze trwa i walczymy dalej.
Ja się zapytałam nie bez powodu, bo nawet z daleka widziałam taką pana decyzję, która w pewnym sensie była dezaprobatą tego, co się działo w dwóch kolejnych akcjach, tak?
Niedobrze, że to widać. Powinienem bardziej kontrolować swoje emocje. Ci chłopcy walczą, dają z siebie wszystko, popełniają błędy, ja też je popełniam. Trzeba umieć na to reagować, ale tak, no... Na szczęście to się za często nie dzieje, ale w tamtej sytuacji, kiedy zobaczyłem tą decyzję i kompletnie otwartą przestrzeń do rzutu, która pewnie by była otwarta, bo zawodnik gdzieś tam został na zasłonie, no to tak zareagowałem.
Czy jeszcze jakieś pytania z sali do trenera Krzysztofa Szablowskiego? Isaiah, could you tell us your opinion about today's game?
I would say they started the game and finished the game playing, I guess, more aggressive than we did. And it took us a minute to get acclimated to what they were doing on defense. And once we started getting our offensive game going, then the defense came along with it too. And I mean, it was a winnable game, but we just came up short at the end.
Powinniśmy zagrać od początku do końca bardziej agresywnie. Z pewnością drużyna przeciwna dała z siebie więcej w ataku i w obronie. Czy jeszcze jakieś pytania z sali będą do zawodnika? Zatem dziękujemy. Thank you.
Dziękuję bardzo.